Zalało pół domu. Miałem tutaj tenanta, dobrze, że, ci, że ja zostałem w domu, bo inaczej oni chyba by zginęli.
Jesteśmy na Rockaway na Queensie, na półwyspie. Jest to jedno z miejsc, które najbardziej ucierpiało po przejściu huraganu Sandy. Jest, miejsce to jest zamieszkałe przez około cztery tysiące Polaków. Będziemy dzisiaj z nimi rozmawiać o tym, jak sobie radzą prawie tydzień po katastrofie. Tutaj całe to miejsce było zalane. Za mną znajduje się molo, które zostało rozszarpane przez żywioł, przez fale i przez wiatr na dwie części, a także na wiele innych części. Deski są poszarpane jak zapałki.
Stopniowo woda wchodziła od oceanu. A był moment, że jeszcze walczyliśmy z workami z piaskiem, ale przyszła większa fala i tylko siedzieliśmy i patrzyliśmy, czy nie zaleje górnego piętra.
So frightening. We did not expect it, obviously, to be the way, this magnitude. And um, the two of us actually walked down the stairs, like two stairs, looked, I had this glass door, and then a wave. The waves were actually breaking and then breaking again and breaking again, and the current was really fast and hard and strong. And um, so a wave came and knocked down all the sandbags, and then another wave came and just smashed through the door. Like the glass didn't break, the door like actually cracked, and it came flying through, and we ran up the stairs.
Tutaj nasz parter, wszystko. Tutaj prosto widać wodę, jak doszła do wysokości tutaj. No, jak po wojnie, troszkę rozerwane, jak nie wiem. Wszystkie tam pokoje tak samo.
W jakim jesteśmy pomieszczeniu teraz?
Teraz jesteśmy w, w sali um, living room, jak się mówi.
Living room? W pokoju gościnnym?
Living room jesteśmy. W pokoju gościnnym, tak, na dole my jesteśmy.
Możemy wejść dalej?
Tak, możemy wejść dalej.
Na płocie widać, dokąd była woda i woda i szlam.
No właśnie, do, do, dotąd woda była. Tutaj a, starali piasek wym, wymyć tutaj. Normalnie sam, samochód był całkiem zalany. Tata położył tutaj na tych, na tych cegłach, ale niestety nie wystarczyło. Wszystko, wszystko poderwało. Proszę. W miarę. Um, w ogóle nic nie zapala.
Błoto w samochodzie, błoto, śmieci jakieś na, na, nawiezione przez wodę.
Tak, właśnie, śmieci nałożone, szyba była połamana, wszystkie te... Um, w ogóle samochód na złom, tylko teraz będzie czekać, aż ktoś to zabierze stąd.
I just, this is the first time I could get out to look at all the devastation that this hurricane caused, and I just can't believe my eyes with the, you know, the way the houses are and the people, it's, you know, up, you know, just ruined their lives. And I, I talked to one lady, her neighbor across the street was one of the people that drowned in his basement because he went to go shut off his electricity and, and power, and the water just came in and just drowned him.
My wife and I lived in a building for five years, in a house for five years across the street. We moved into this building across the street. The people that moved in two weeks ago, I understand two weeks to two months ago, was in a wheelchair. When the water came down, he drowned.
No, największym zagrożeniem okazały się pożary, które wybuchły między innymi na sto piętnastej. Łuny były widać tu. Wiatr wiał w kierunku zatoki, więc wszystkie iskry na szczęście leciały nie w naszym kierunku. Na szczęście nasze, nieszczęście innych. A, a, a nie do opanowania. Strażacy nie mogli tam dojść, to się po prostu paliło, aż się wypaliło. Także tu sto piętnasta, sto dwudziesta dziewiąta, wypalone całe bloki. Fatalnie. Nie było ucieczki.
Proszę Państwa, za mną słynny Sand Bar, kultowe miejsce dla plażowiczów i dla, dla mieszkańców i dla, dla, dla wypoczywających tutaj. Co sobotę, co niedzielę ustawiają się kolejki dzieciaków, ustawiają się, ustawiały się, bo teraz zostały z tego jedynie ruiny, ustawiały się dzieci po frytki, po hamburgery. Kolejnym problemem, który pojawił się w tej okolicy, są szabrownicy, którzy plądrują pozostałości po, po sklepach, po barach. Tutaj w tym miejscu znajdował się bankomat, który został wyrwany e, podczas, w, w trakcie tego chaosu. W tej chwili rozpoczęły się tutaj sprzątania, porządkowanie, pomagają, pomaga Gwardia Narodowa, pomagają wolontariusze, pomaga wojsko i policja. Mnóstwo ludzi pozostaje jeszcze bez prądu, bez wody, a ich dobytki zostały zrównane z ziemią.
A w tej chwili nam potrzeba benzyny, żeby generator chodził, żeby można było włączyć heat. Ja akurat pracuję nad tym, żeby uruchomić e, e, ogrzewanie, żeby wszystko wysuszać. Na razie udało mi się zrobić ciepłą wodę, także mamy ciepłą wodę. I to już z tego, to już jest dużo. No.
Czy udaje wam się zdobyć jakąś benzynę? Bo w całym Nowym Jorku i w New Jersey jest wielki problem z dostaniem benzyny.
No, z benzyny, no to kolega aż przywiózł z Rhode Island. Taki kawał drogi musiał jechać, bo e, nawet zbiornika nie można nigdzie kupić. A najważniejsza jest benzyna do tego, żeby ogrzewanie działało, żeby generator. Ja musiałem jechać aż do Connecticut sto pięćdziesiąt mil, żeby kupić generator. No to kupiłem trzy, ile się zmieściło dla sąsiadów obok. No tyle. No i takie życie. Na razie trzeba troszkę pocierpieć, żeby później mogło wszystko wrócić do normy, chociaż to dłuższy okres czasu minie, jak pani sama widzi, tyle jest dewastacji naokoło. Jak zobaczymy, jak dalej będzie.
Czyli e, czekamy, trzymamy kciuki, jeszcze nie wiadomo, ile FEMA będzie mogła pomóc, a ile insurance pokryje, ale tak e, co wiemy, to czekamy, tylko trzeba położyć e, i czekać. No, wszystkie no, papiery składamy powoli, robimy zdjęcia, ściągamy, ale pierw musimy wszystko uratować i później możemy się tym martwić.
Czyli życie zupełnie przybrało teraz inny tor dla mieszkańców Rockaway. Nie chodzicie do pracy, nie chodzicie do szkoły, siedzicie i ratujecie się tutaj.
No, co wykopujemy z tego wszystkiego. No to e, życie zatrzymane, jakby powiedzieć. A mamy to szczęście, że wiesz, um, jeszcze słońce, jeszcze nie jest tak zimno, to musimy to zrobić, aż następny huragan przyjdzie.
Sanitation department, they get out here, they start cleaning the streets. They're, they've been, everybody's been wonderful. And we really appreciate that. We have a lot of police presence. Our block actually is, is um, you know, we're all very, you know, we're all close. So we have nightly patrols. We have set times and we patrol two, three, four people up and down the block. And we have um, tables set up at the end of the block. Everybody's working hard. So people make sandwiches. Somebody's been making amazing soup and bringing it every afternoon, hot soup and crusty bread. And, you know, you really need that when you're working so hard. You can't stop to eat or make something. So it's been, everybody's been really great. And we really, we appreciate everything. We, because this has been so difficult. Volunteers are really important because there's, it's heavy work and, and people really need help with cleaning out, you know, all the debris and getting it out before there's, you know, like mice and rats and stuff. Yeah, is getting everybody clean and safe. And so volunteers would be really appreciated.
Jak duże są w tej chwili zniszczenia i jak sobie z nimi radzicie? Na czyją pomoc możecie liczyć?
To znaczy znajomi, wszyscy przyjeżdżają, oferują pomoc. Zerwaliśmy wszystko do gołych ścian w piwnicy, suszymy, myjemy, bo wszystko jest w brązowym szlamie. No i wyrzucamy na zewnątrz. Tutaj widłakami ładują do kontenerów i zabierają.
Macie co jeść? Jesteście w stanie przygotowywać posiłki?
Tak, tak, tak. Nie, nie, samochody działają, także jeździmy na Brooklyn na zakupy. To działa.
A macie co jeść? Gotujecie?
Gotujemy. Na górze mamy tam wszystkie konserwy, puszki i tak dalej, mamy herbatę, um, wiesz, mamy parówki, jajka na rano, ale um, to szczęście było, że gaz jeszcze został.
Ale musicie jedzenie dowozić, prawda? Tutaj wszystkie sklepy są zamknięte. Czy można tutaj coś kupić?
Nie, na Rockaway nic nie ma. Wszystkie sklepy czy mają, tylko rozdają jedzenie, bo ich się psuje. Nie ma w ogóle prądu, nie ma jak trzymać, tylko prócz konserwy.
Człowiek się cieszy z małych rzeczy. Cieszy się z ciepłej wody, że światło ma. O takich rzeczach człowiek zapomina. Jak to w życiu jest ważne, żeby żyć z kimś dobrze, żeby mieć support od innych, żeby każdy myślał nie tylko o sobie, ale i o innych.